Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na dzisiejszym spotkaniu z cyklu Bliżej Rynków. Z tej strony Łukasz Stefanik. Jak co dzień przeanalizujemy możliwe scenariusze dla głównych instrumentów finansowych, walut, surowce, indeksów czy dla kryptowalut. Natomiast na sam początek oczywiście prośba o to, aby zapoznać się z ostrzeżeniem o ryzyku i już przechodzimy do tej części właściwej. Jeżeli chodzi o początek tygodnia i wczorajszą sesję, generalnie indeksy w Europie, jak i na Wall Street zamknęły się wyżej. Być może te wzrosty nie były jakieś spektakularnie duże, ale cały czas widzimy, że ten kierunek wzrostowy jest utrzymywany. Jeżeli chodzi o główne pary walutowe i o euro-dolara, tutaj mamy test ostatnich szczytów z sierpnia, które zarazem są najwyższymi poziomami w tym roku. Także też euro-dolar jest wysoko i niewykluczone, że on te szczyty przebije, ale to zaraz zobaczymy sobie na wykresie. Jeżeli chodzi o złoto, no to tutaj już można powiedzieć, że jest troszkę nudno, bo w zasadzie z sesji na sesję mamy kontynuację wzrostów i ustanawianie nowych rekordów. Złoto wczoraj zdołało wyjść powyżej poziomu 2650 dolarów i dziś w nocy też te szczyty zostały poprawione. Także tutaj na razie bez większych zmian, żadnych sygnałów podażowych nie widać, a jeżeli jeszcze euro-dolar będzie nam dalej rósł, no to złoto będzie miało szansę na dalszy ruch na wyższe poziomy. Bitcoin odbił wczoraj od wskazywanego poziomu wsparcia, więc tutaj też tendencja wzrostowa, przynajmniej z perspektywy niższego interwału czasowego, jest trzymana. A jeżeli chodzi o to, na co zwrócić uwagę dzisiaj, jeżeli chodzi o kalendarz, mamy dane z rynku nieruchomości po południu ze Stanów Zjednoczonych, też po południu dane o zapasach ropy i późnym wieczorem przemówienie jednego z członków Fedu. Tylko zerknę, czy o czymś tutaj nie zapomniałem. Rano raczej nie powinniśmy się spodziewać jakichś większych zmienności, no chyba że ktoś spekuluje tutaj na, to mamy Szwecję, tak? Koronie szwedzkiej. 9:30 mamy decyzję w sprawie stóp procentowych, ale jeżeli chodzi o te główne, duże gospodarki, no tutaj w zasadzie danych nie ma. Decyzję w sprawie stóp procentowych też mamy, jeżeli chodzi o Czechy i to jest godzina 14:30, ale jakby tego wcześniej nie wspominałem, bo to nie są te rynki, które jakby wiodą prym i które nadają kierunek, więc dopiero 16, 16:30 mamy dane ze Stanów i przemówienie jednego z członków Fedu o godzinie 22. Zaczniemy sobie dzisiejszą naszą analizę tradycyjnie od niemieckiego indeksu. Tak jak mówiłem, wczoraj sesja zamknęła się wysoko, natomiast w godzinach nocnych mamy do czynienia z cofnięciem. Cofnięciem znowu w rejonie 19 tysięcy punktów. Ta strefa na ten moment jakby w dalszym ciągu powinna stanowić wsparcie. Wydaje się, że jeżeli utrzymamy się, cena utrzyma się powyżej, czy nawet byłaby ponowny test 18 880 18 840, to cały czas ten sentyment główny jest wzrostowy i gdzieś takim średnioterminowym celem dla rynku jest nawet poziom 19 550. Także na razie cały czas sentyment wzrostowy, a jeżeli chodzi o niższy interwał czasowy, tutaj schodzimy do H1 i zaznaczamy sobie układ największej korekty i zobaczmy, że bardzo ładnie się to zgrywa ze średnią stuokresową, która chociażby tutaj doprowadziła do wygenerowania kolejnego lokalnego szczytu. Więc jeżeli ten sentyment korekcyjny będzie kontynuowany na początku dzisiejszej sesji, jest to kluczowe wsparcie okolice 18 980. Odbicie w tym miejscu może wywindować kurs znowu na nowe maksima, więc dopiero zejście poniżej geometrii, poniżej średniej mogłoby prowadzić do większej korekty, natomiast na razie, jak widzimy, scenariusz ten bazowy jest wzrostowy. Dodatkowo, jeżeli sobie spojrzymy w lewą stronę wykresu, też w tych rejonach, gdzie wyznaczyliśmy wsparcie, znajdują się ostatnie liczące się wierzchołki, więc jest to potwierdzenie na pewno tego wsparcia i powinno ono być przez nas uważnie obserwowane, jeżeli chodzi o sam początek sesji. Jeżeli chodzi o z kolei indeksy w Stanach, no za dużo się tu nie działo wczoraj. Tak naprawdę mamy taki konsolidacyjny ruch z osiąganiem delikatnie wyższych poziomów. Z perspektywy H1, jeżeli jedyne co możemy zrobić tak naprawdę to jest przełożenie układu 1 do 1 na wyższe poziomy. Identyczna sytuacja jak na DAX-ie, tylko troszeczkę bardziej odległy jest ten poziom. Tutaj na Dow Jonesie 42 324 jest to te wsparcie wynikające z geometrii i ze średniej. Na wyższym interwale raczej nic się nie zmieniło, podobnie na innych indeksach, więc tu w zasadzie to, co mówiliśmy wczoraj, cały czas obowiązuje i na S&P, i na Nasdaqu bardzo podobne sytuacje, ale mimo jakby takiego wstrzymania trendu cały czas pozostaje on wzrostowy. Euro-dolar, tutaj mamy ciekawą sytuację z racji tego, że notowania testują tegoroczne maksima, to są szczyty z końcówki sierpnia, natomiast są to najwyższe poziomy w tym roku, ich przebicie może skierować cenę nawet w kierunku tutaj szczytów z lipca ubiegłego roku, czyli nawet 1,1270. Może nie są to bardzo odległe poziomy, dopiero wydaje się, że ich przebicie byłoby no, takim ważnym sygnałem technicznym, no bo to by nam pokazało, że euro-dolar będzie na najwyższych poziomach w zasadzie od lutego 2022, więc ten wierzchołek z ubiegłego roku, z lipca jest kluczowy. Jeżeli on zostanie wybity, no to tutaj euro-dolar miałby szansę się rozpędzić, więc technicznie wygląda to całkiem nieźle. Oczywiście przy założeniu, że cena przebije się najpierw powyżej tych wierzchołków, no bo jeżeli nie, no to dalej będziemy mogli obserwować tutaj poruszanie się w tej wąskiej konsolidacji. Natomiast wydaje się, że na razie ten sentyment w ostatnim czasie przynajmniej był wzrostowy, więc szansa na wybicie w górę wydaje się większa niż żeby pojawiło się tu jakieś mocniejsze cofnięcie. Oczywiście poczekamy, zobaczymy, jeżeli cokolwiek się zmieni, będziemy to aktualizować. Gdyby w krótkim terminie doszło do korekty, kluczowe wsparcie intraday 1.1158, czyli dolne ograniczenie tutaj korekty na tym ruchu wzrostowym trwającym zaledwie od 23 września. Jeszcze spójrzmy z tych głównych walut na USD Jena, no bo tutaj mamy ciekawą też sytuację. Ostatnio też był tutaj trade dnia, natomiast po tym jak on się pojawił, cena wpadła w lokalną konsolidację. Natomiast wydaje się, że dopóki notowania utrzymują się powyżej 143,40, jest szansa na wygenerowanie ruchu, czy to w kierunku ostatniego lokalnego wierzchołka, czy kolejnego przy 149,15. Jeżeli natomiast cena będzie dalej konsolidować i w końcu dojdzie do wybicia poniżej poziomu 143,40, wtedy będzie należało oczekiwać, że to był jedynie większy ruch korekcyjny tutaj od dołka do szczytu i że notowania wracają do głównej tendencji, czyli tendencji spadkowej. Ale na razie, póki cena utrzymuje się powyżej, widzimy, że znowu ten poziom jest broniony 143,40, jest szansa na wygenerowanie większej korekty wzrostowej. <clears throat> Przechodzimy dalej. Tak, przepraszam za mój głos, ale coś nie domaga on w ostatnich dniach. Przechodzimy dalej, jeżeli chodzi o główne instrumenty. Jeszcze zanim przejdę do komentarzy, chciałem zwrócić uwagę oczywiście na złoto. Złoto, tak jak mówiliśmy, mimo tego, że dotarło do górnego ograniczenia kanału, nie pojawiły się żadne sygnały podażowe, także tutaj jakby wspominałem, czy na live tradingu, czy też na porannych webinariach, że absolutnie nie myślimy tu o spadkach. Trend jest wzrostowy i nie jest to trend, na którym chcielibyśmy szukać zmiany sentymentu. Także cały czas wzrosty na złocie, ciężko wyznaczyć opory, notowania nigdy nie były wyżej, więc jedyne co możemy czekać na korekty i po korektach próbować się dołączać do tego trendu. Ostatnio było to ciężko zrobić z jakichś racjonalnych poziomów, bo tak naprawdę jedynie tutaj średnia z M15 działała. Wszystko co na wyższym interwale nie dochodziła cena do wsparcia, więc na ten moment znowu średnia to jest pierwsze wsparcie, drugie wsparcie jest to geometria na ostatnim ruchu w górę od 18 września było to 120 dolarów w górę, podczas gdy największa korekta ma około 25 dolarów. Więc to są dwa wsparcia na złocie, póki nie zostaną one wybite, absolutnie nie myślimy o zmianie sentymentu, czyli mamy wsparcie 2,649, 2,644, więc na razie jakby nic się nie zmieniło, cały czas kontynuacja wzrostów to jest scenariusz bazowy. No i pytanie, widzę, że pytają tu Państwo, czy będzie korekta? No tego nikt nie wie, kiedyś ona się w końcu na pewno pojawi, tak? Natomiast to nie jest rynek, na którym szukamy pozycji krótkich, bo możemy, uda nam się raz, nie wiem, na 100 przypadków trafić, że złapiemy wierzchołek i odwrócimy trend, ale to jest raczej mało prawdopodobne, więc raczej bym tego nie polecał. Jeśli jesteśmy przy surowcach, jeszcze to rzut oka na srebro, bo tu ono się wybiło i też jakby zgodnie z naszymi oczekiwaniami, bo tu mówiliśmy, że istnieje spora szansa na wybicie powyżej 31,40, to było powyżej tych lokalnych wierzchołków. No i aktualnie zgodnie jakby z klasycznymi założeniami AT, póki cena jest powyżej, teraz mamy korektę, należy oczekiwać dalszych wzrostów. Także to się wydaje kluczowe wsparcie na ten moment 31,40. Jeżeli cena tutaj spadnie, pojawi się jakiś sygnał popytowy, będzie szansa na wygenerowanie kolejnej fali w górę. Także kluczowe wsparcie, jeżeli chodzi o srebro. I jeszcze z tych instrumentów, na które chciałem zwrócić uwagę, to będzie Bitcoin, bo o ile interwał tygodniowy nic się nie zmieniło, tak na interwale godzinowym wspominaliśmy sobie na webinarium, że bronione jest ważne wsparcie w postaci średniej i z tego miejsca zobaczmy, że cena wyszła na nowe wierzchołki, czy też zrównała się z poprzednim wierzchołkiem, także było tutaj do wyciągnięcia sporo, bo ponad 1700 dolarów. Aktualnie mamy coś na kształt lokalnego podwójnego wierzchołka, natomiast raczej bym się nie spodziewał odwrócenia trendu. W pierwszej kolejności oczywiście tutaj mamy wsparcie w postaci średniej. Gdyby była większa korekta, no to dalej kolejne wsparcie to jest poziom 62 260. Także tutaj na razie wydaje się, że trend jest też wzrostowy. Dobrze, i zerknę jeszcze na te Państwa propozycje, jeżeli chodzi o parę NZD-Jen, tutaj po kolei po komentarzach. Jeżeli chodzi o interwał dzienny, no tutaj mamy dotarcie do pierwszego z oporów. To jest opór w postaci średniej. Ta średnia wcześniej stanowiła wsparcie, chociażby tutaj jest bardzo szeroka perspektywa czasowa. Po przebiciu tej średniej w dół nie było testu od drugiej strony, no bo tutaj trochę zabrakło, więc jest to tak naprawdę pierwszy test od drugiej strony średniej, więc poziom należy traktować jako kluczowy opór. Natomiast nawet gdyby cena się przebiła delikatnie wyżej, no to zwracamy uwagę jeszcze na ostatni potwierdzony szczyt, więc tutaj między średnią a ostatnim szczytem mamy strefę oporu. Jeżeli tu się pojawią jakieś sygnały podażowe, na razie, no jak widzimy z sesji na sesję mamy kontynuację wzrostów, ale jeżeli ten ruch by się tu zatrzymał, pojawi się coś na kształt objęcia, przenikania, podobnie jak tutaj, będzie szansa na wznowienie ruchu w dół. W przeciwnym razie pokonanie poziomu 91,50 da szansę jakby na zmianę tego trendu tutaj spadkowego i na większe wzrosty. Także kluczowe miejsce z perspektywy D1, jeżeli chodzi o parę NZD Yen. Natomiast jeżeli chodzi o USD CHF, tutaj gdzieś go powinniśmy mieć. Natomiast tu za dużo się ostatnio nie działo. Natomiast systematycznie jakby wcześniej trend spadkowy był kontynuowany, więc jeżeli cena wybije się z tej konsolidacji, o której sobie tu mówiliśmy ostatnio, poniżej tego zielonego obszaru, będzie szansa na przyspieszenie spadków. I jeżeli euro-dolar będzie nam rósł, to będzie wyglądało to podobnie.
Więc, bo te pary są ujemnie ze sobą skorelowane, także jeżeli euro-dolar wybije się w górę, to niewykluczone, że tutaj też zobaczymy wybicie w dół, a ruch spadkowy ma szansę na przyspieszenie, jeżeli ta czerwona strefa zostanie pokonana, a więc dołek z końcówki 2023, chociaż wydaje mi się, że ta strefa jest istotniejsza i już jej przebicie może spowodować przyspieszenie tego ruchu. Natomiast sentyment jest spadkowy i na razie jakby tutaj nic się nie zmieniło na USD CHF-ie. Dobrze, przechodzimy dalej. Jeżeli chodzi o USD Jena, to już sobie omawialiśmy. <coughs> I jeszcze mamy parę EuroCAD. EuroCAD gdzieś tutaj miałem, ale gdzieś mi zaginęła. Dobrze, to sobie otworzymy nowy wykres. Jeśli chodzi o EuroCADa, na interwale dziennym mamy trend wzrostowy od dłuższego czasu. Być może nie jakiś bardzo silny, ale systematycznie notowania kontynuują ruch w górę. Dwie ostatnie korekty widzę już na oko, ale zmierzymy sobie, że one były tego samego rozmiaru, więc teoretycznie zgodnie z metodologią overbalance odbicie tutaj powinno prowadzić do testu nowego wierzchołka. Niewiele zabrakło, natomiast dalej trend jest wzrostowy. Z perspektywy D1, gdyby ta korekta się przedłużyła, tutaj mamy wsparcie w postaci średniej, natomiast no nie są to na razie jakieś ciekawe poziomy do rozegrania. Z kolei z perspektywy niższego interwału czasowego nie widać jakby kierunku w ostatnim czasie, bo był silny ruch w górę, potem korekta, zejście na ten dołek tutaj właśnie 1 września i znowu podbicie w górę, ale jakby można to ograniczyć w taki ruch boczny, więc tutaj no nie wygląda to ciekawie, o ile na D1 mamy główny trend wzrostowy, tak tutaj brakuje mi jakichś poziomów, gdzie mógłbym się zaczepić, tym bardziej, że to ostatnie cofnięcie jest większe niż poprzednia korekta, no co może stawiać pod znakiem zapytania jakby ten ruch w górę, więc żeby on został wygenerowany, notowania musiałyby wejść do wewnątrz tego układu i najlepiej powyżej średniej, wtedy będzie szansa na wznowienie tego ruchu. Na razie jest ryzyko pogłębienia spadków, mimo że na D1 mamy trend wzrostowy. I jeszcze z surowców faktycznie możemy spojrzeć na ropę, na kakao. Jeżeli chodzi o kakao, no to tu jakby cały czas mamy utrzymywaną geometrię z interwału H1, już kilkukrotnie była tego samego rozmiaru korekta i sentyment jest lokalnie wzrostowy, mimo że ten trend się wypłaszcza, tak? Więc większe spadki dopiero gdyby tutaj doszło do zanegowania i geometrii, i poziomu 7609. Ale na razie wydaje się, że sentyment mimo wszystko jest wzrostowy.
Na ropie z kolei, no powtórzę to co wczoraj, według mnie długoterminowo cały czas jest to trend spadkowy, przynajmniej na to nam wskazuje analiza techniczna, natomiast strefa oporu jest bardzo szeroka, między 71,40 a 73,60, więc dopóki ten górne ograniczenie tej strefy nie zostanie wybite, tak długo, czy z tego miejsca, czy tutaj wyżej, może pojawić się reakcja podażowa. Ciężko będzie to rozegrać, natomiast długoterminowo trend na ropie cały czas jest spadkowy. Dobrze, powoli zmierzamy do końca. Tu jeszcze było pytanie o akcję Kruka. Też jeżeli chodzi o akcję, to za bardzo nie patrzymy tu na porannych webinariach, ale jedną możemy sobie spojrzeć. Jeszcze tylko US 100 zobaczę na niższym interwale, ale tu jest to samo, co mówiłem wcześniej na Dow Jonesie, czyli też mamy kontynuację wzrostów. Pierwsze wsparcie jest to średnia, natomiast drugie wsparcie jest to dopiero geometria przy poziomie 19 820, ale średnioterminowo, długoterminowo trend jest wzrostowy. Na akcjach Kruka czy coś widać? Ostatnio na interwale dziennym trendu próżno szukać. W zasadzie można powiedzieć, że w tym roku nawet trendu próżno szukać, bo tutaj mamy bardzo szeroką, ale jednak konsolidację. Więc czy coś się tutaj wydarzy technicznie? No na razie nic tego nie zapowiada. To jest bardzo długoterminowo, wybicie powyżej bądź poniżej dolnego ograniczenia czy górnego ograniczenia mogłoby dać szansę na jakiś ruch, ale na razie kompletnie rynek dla mnie nietechniczny, więc raczej bym sobie go na ten moment odpuścił. I jeżeli chodzi o kawę, to też bez większych zmian. Wydaje się, że docelowym poziomem cały czas jest poziom 278. Gdyby pojawiła się korekta, no to mamy wsparcie w postaci geometrii tutaj i wsparcie w postaci średniej, które wypada troszeczkę już teraz wyżej, 234. I to chyba będzie wszystko z Państwa komentarzy. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem. Oczywiście, jeżeli coś się zmieni, na pewno będziemy o tym pisać w zakładce wiadomości, także zachęcam do śledzenia. Życzę Państwu powodzenia w inwestycjach. Zapraszam jutro na live trading na godzinę 15:00. Do usłyszenia, do zobaczenia.